Będą cię usiłowali nabić butelkę dokładnie tak samo, jak robią to producenci drukarek, czyli zamkniemy cię w ekosystemie naszym i wtedy nie masz już wyboru. Nie ma standardu baterii, którą można by na przykład podłączyć do dowolnego hybrydowego inwertera. W związku z tym, jeżeli już kupiłeś inwerter Huawei'a hybrydowy, to jesteś skazany na baterię Huawei'a. W związku z tym możemy za nią brać dowolną ilość pieniędzy. W tej chwili bateria pięć kilowatogodzin to jest trzy tysiące dwieście euro, chyba najtaniej jak znalazłem. I można to bardzo prosto rozwiązać. Ja sam tego używałem jeszcze jak tych chińskich inwerterów nie było. E, miałem storage'owy inwerter e, Duela. E, bardzo fajna rzecz, czterdzieści osiem woltów, trzy kilowatogodziny. E, nie używam go, więc jest za sześćset złotych do sprzedania w tej chwili. Ktokolwiek by chciał. E, gwarancja uruchomieniowa, naprawdę bardzo, bardzo porządna rzecz. Mi się moje, moje wszystkie potrzeby spełniał. trzy kilowatogodziny mocy ciągłej, czyli to, co w tej chwili piszą pięć kilowatów, to też jest trzy kilowatogodziny mocy ciągłej, czy tam trzy i pół kilowata mocy ciągłej. Także naprawdę byłem zachwycony. Poznałem go stąd, że tego rozwiązania używali Australijczycy, no bo tam sieć, ze względu na małą ilość ludzi, wielki kraj, no to sieć energetyczna jest taka średnia, nie? Więc bardzo wielu ludzi pracowało w off-grid. Okazało się, że można używać po prostu normalnego inwertera y, solarnego on-gridowego, jeżeli zrobi mu się mikrosieć w domu. No i te, te australijskie firmy się w tym wyspecjalizowały. Używały właśnie do tego inwertera storage'owego, który zajmował się tylko jednym: zarządzaniem bankiem baterii i, oddawa- i tworzeniem tej sieci, sieci domowej. On dlatego nie musiał być dużej mocy, no bo na przykład ten, ten był mocy trzy kilowatogodziny, no to, w, to jest moc wystarczająca dla mnie. Ale dla australijskiej farmy, no to to jest taka średnia moc, bo tam są urządzenia dziesięć kilowatów i więcej. I do tego, żeby radzić sobie z tą mocą, to zaprzęgano też inwerter on-gridowy, który nie wiedział, że jest inwerter on-gridowy, że jest w zamkniętej sieci. W związku z tym, że dostawał jakby sieć o wysokich parametrach, bo ten, ten, ten Duell robi naprawdę, naprawdę bardzo ładny sinu-, bardzo ładną sinusoidę. On to e, dokładał swoją moc do mocy inwertera storage'owego. W momencie, kiedy nie ładowaliśmy baterii, no to mieliśmy na przykład dziesięciokilowatowy inwerter solarny plus trzy kilowatogodziny tego Duela, no to, to mamy razem dziesięć dwanaście kilowatów dostępne dla nas po prostu, no bo trzynaście to już będzie problem, dlatego że jak zaczniemy powoli przeciążać, e, przeciążać inwerter storage'owy, no to on wtedy może e, zacząć, przestanie, przestanie produkować sieć, bo uzna, że trzeba się po dwudziestu czy iluś sekundach wyłączyć, bo, bo, bo jest awaria, no i będzie problem, bo wyłączy nam się wszystko, więc no powiedzmy tam te dwanaście, dwanaście kilowatów mamy do dyspozycji.
I dlaczego o tym mówię? Bo to jest ważne dla nas. Bo jeżeli mamy już tą instalację solarną w tej chwili, albo chcemy mieć, można całkiem porządne Aurory kupić sześćset do ośmiuset euro i na, na eBayu. Co my możemy zrobić, żeby kupić sobie taką Aurorę on-gridową, a mimo to mieć system, który jest niezależny od sieci energetycznej, nie wydając na przykład dwunastu tysięcy na hybrydowego Huawei'a. My możemy te dwie rzeczy rozpiąć. Bo jak popatrzymy na przykład tutaj na diagramie S M A, one i tak, i tak w rzeczywistości są rozpięte. Więc my możemy, więc możemy zbudować sobie magazyn energii taki, jaki chcemy. Mm, napięcie czterdzieści osiem woltów, dlatego że to jest napięcie dotykowe bezpieczne, nikt nam nigdy nie zabroni yy, zabawy z takim napięciem. I do tego kupić sobie na AliExpressie tani inwerter hybrydowy, rzekomo hybrydowy, bo to jest inwerter off-gridowy. Hybryda polega na tym, że on jest połączony z ładowarką solarną, więc mamy dodatkową użytkowość. I on nam genialnie, tak jak ten mój Dowel, będzie zarządzał bateriami, po prostu odbierając energię. Kiedy on ma odbierać energię od inwertera solarnego, kiedy ma ładować akumulatory? No to załatwia sterownik kolegi Maćka. No, załatwia nam trzy rzeczy, których nie załatwia nam inwerter hybrydowy za dwanaście tysięcy. Czyli w razie awarii tego inwertera głównego, tak, tego Huawei'a, czy, czy co by to miało być, to my zawsze możemy przepiąć solary do tego inwertera hybrydowego. To po pierwsze. Po drugie, możemy podpiąć do niego dowolną baterię, byleby napięcie mieściło się w takim, jakie, jakie tam jest przewidywane V D C, tak? Czyli ono tam zazwyczaj jest do sześćdziesięciu woltów, czyli czy to będzie litowo-jonowa zbudowana z ogniwek, powiedzmy tam pięćdziesiąt trzy wolty, czy to będzie bateria wyjęta z Audi, czy cokolwiek to będzie, czy po prostu cztery akumulatory kwasowe najtaniej. Ten hybrydowy inwerter ma też możliwość bardzo dobrego zarządzania bateriami w sensie poziomu ich rozładowania, bo możemy napięciowo wysterować, żeby poniżej dwanaście i sześć, na powiedzmy mamy cztery porządne kwasowe akumulatory, czyli dwanaście przecinek zero sześć to jest pięćdziesiąt procent rozładowania. Ustawiamy poniżej czterdzieści osiem przecinek dwadzieścia cztery, rozpiął rozładowanie akumulatorów. I już. I mamy, mamy sprawę załatwioną. Oprócz tego mamy od razu izolację sieci wydzielonej w domu z tego inwertera.
Czyli to, co za inwerterem, przez niego podpinamy i jakby rozdzielamy sieć domową od sieci energetycznej, czyli żadne awarie, które pojawiają się po stronie sieci energetycznej, niekoniecznie braki zasilania, ale również wszelkie przepięcia, podwyższenia napięcia, cokolwiek, to wszystko naszej sieci domowej już nie dotyczy, dlatego że ona jest w tym momencie bezpieczną wyspą za inwerterem. Części sieci domowej nie dotyczy, no bo ilość urządzeń, które możemy tam spiąć, nie powinna przekraczać pięciu kilowatów. Wideo o tym, czy dwadzieścia cztery czy czterdzieści osiem woltów, dlatego że możemy taki inwerter dwudziestoczterowoltowy kupić za dziewięćset złotych i no może, może nie aż taki, ale mieć cały magazyn energii w cenie półtorej tysiąca, no to jakby no-brainer.